Dzień dobry. Most do Hiszpanii jest w Polsce, bo przecież most działa w dwie strony. I z Polski do Hiszpanii, i z Hiszpanii do Polski. Pogoda piękna, piękne, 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 błękitne niebo. Dużo zieleni, wszędzie dużo zieleni, mnóstwo radości zielonej wokół i dużo, dużo ptaków. Okej. Lubię przyjeżdżać w czasie lata do Polski, ponieważ pięknie pachnie. Wszędzie pięknie pachnie, w parkach oczywiście. Co ja gadam wszędzie, może nie wszędzie pięknie pachnie, ale w parkach pięknie pachnie. E, pięknie pachną drzewa. Nie wiem, czy zwróciliście kiedykolwiek na to uwagę. No i cudowna pogoda, naprawdę dzisiaj cudowna pogoda, aż się chce wyjść na zewnątrz. Także Polska jest równie piękna. Pamiętajmy, najważniejsza jest wolność wyboru. Kiedy chcemy, to fru i przez most do Hiszpanii do Hiszpanii. <laughs> Pozdrawiam Was mocno.